Nauka na wyciągnięcie ręki, nowoczesne technologie w praktyce i pasja, która napędza do działania. Tak wyglądały drzwi otwarte w Liceum i Technikum TEB Edukacja w Olsztynie. Goście mogli zajrzeć w każdy zakątek placówki oraz porozmawiać z nauczycielami i uczniami. W studiu fotograficznym czekało najnowsze urządzenie do fotografii produktowej 360 stopni, pozwalające stworzyć profesjonalne prezentacje produktów. Kilka kroków dalej nowoczesna sala językowa i głosowanie za pomocą dotykowych paneli. Dumą szkoły jest też wirtualne laboratorium chemiczne. Dzięki goglom VR uczestnicy dosłownie zanurzali się w świecie doświadczeń i eksperymentów, poznając chemię z zupełnie nowej perspektywy.
Można wykonać, przelać, nalać, odważyć różne odczynniki, połączyć i wychodzi nam doświadczenie to, co byśmy robili w rzeczywistości.
Kierunki takie jak fotografia czy reklama przyciągają tłumy, dlatego też zainteresowani mogli zobaczyć wydruki wielkoformatowe i projekty graficzne tworzone przez uczniów. Tu kreatywność widać na każdym kroku, czego przykładem są plansze i cyfrowe kostki do gier.
Ja jestem praktykiem od sporej ilości czasu pracuję, więc chciałbym im pokazać, jak wygląda faktycznie praca, czego powinni się nauczyć, jak powinni pracować, czy praca w grupach na czym polega.
Dla fanów zagadek kryminalnych pokazowa lekcja wstępu do kryminalistyki. Profesjonalna walizka kryminalistyczna, badanie odcisków palców, analiza śladów. Każdy mógł poczuć się jak prawdziwy detektyw.
Ja łączę zarówno wiedzę swoją teoretyczną, prawniczą, jak i wiedzę kryminalistyczną, którą też wykorzystywałem w czasie swojej minionej służby. Uczniowie mają możliwość po zakończeniu nauki w liceum podjęcia studiów kryminalistycznych.
Na miłośników nowych technologii czekała jeszcze jedna niespodzianka – humanoidalny robot edukacyjny w akcji. Nauczyciele pełni pasji, indywidualne podejście do uczniów oraz ścisła współpraca ze światowymi markami sprawiają, że szkoła oferuje nie tylko wiedzę, ale przede wszystkim realne przygotowanie do zawodu.
Przede wszystkim Microsoft, jest to Cisco. Mamy tu własną akademię Cisco Networking Jak również w przypadku klas kosmetologicznych jest to firma Inglot, fryzjerskich Schwarzkopf czy też Bielenda.
Nauczyciele są mega, mega mili. Można powiedzieć, że traktujemy siebie jak przyjaciół, ale oczywiście z szacunkiem. Pomoc, na przykład pedagogiczna albo psychologa. Nauczyciel też się interesuje uczniami, patrzy, jak coś się źle dzieje, rozmawiamy z nimi.
Przede wszystkim dobry sprzęt, który się nie zacina ani nic, więc mogę na spokojnie się uczyć tego kierunku, który ja bym chciała. Bardzo dobre na przykład serwery, na których możemy pracować, tak samo jak i sprzęt, który na przykład możemy sobie rozłożyć, złożyć, poznać całą tą budowę tego.
TEB Edukacja w Olsztynie to szkoła, która stawia na nowoczesne kształcenie i praktyczne umiejętności. Dzięki zaangażowaniu nauczycieli i najnowszym technologiom uczniowie mają realną szansę na dobry start w przyszłość.